Rysiu, chcemy poznać historię tych klapek.
Regeneracja na każdym, w każdym etapie, tak?
A historii tych klapek i tak byś nie zrozumiał, nie?
Machu, Co?
Nie, to ten...
Co sądzisz o obuwiu kolegi z drużyny?
Na...
Ale tak to nie jest najgorsze, bywało gorzej.
Historia tych klapek jest prosta.
Bywało gorzej?
Historia, historia tych klapek jest prosta, był na promocji.
Raz kupił Air Force'y, nowiutkie, białe.
No.
Nie zawiązał butów, nie wiem w której, w której ekran patrzeć. Nie zawiązał butów, szedł tak ulicą i całe białe, nowiutkie sznuróweczki ubrudził.
Dziwne, bo ja nie pamiętam tej historii, nie?
<laughs> Tak było, tak było, nie? I szare buty.
A, wiem gdzie!
Co?
Na motorze.
W Katowicach.
Czy w Katowicach, no?
Katowicach, Katowicach.
Ej, to akurat prawda.
Nagle tego Menela, co tu stoi.
Mówisz o łysiaku,
Przesada. Nie no, atakują mnie tu z każdej strony, nie?
Nie, no.
ale
A nie musiałem mówić kto, wiedziałeś.
yy, bo poznaliśmy już tą historię tych klapek.
Chcą zniszczyć moją pewność siebie, ale się nie da, bo jestem najlepszym zawodnikiem na świecie.
O.
Wiesz, oryginalny, skromny, no kurczę. Cóż jeszcze można dodać?
No tak, trzeba tylko tylko zweryfikować teraz.
Jak to mówią, trawa zweryfikuje. Zielone.
Wielki łyś pokaże.
Zrobimy zbliżenie.
Zielony.
Na przebitki będzie. Nie, bo chyba dwie inne skarpetki.
Lekko, lekko przykrywkawe.
<laughs> Dwie inne. <laughs> Dobra, ale wycinamy czyje to? Możemy to wstawić na przebitki, tak?
Oczywiście, że nic nie wycinamy, słuchaj.
Ale on po prostu jest...
Specjalnie długie spodnie jako jedyny ubrałem, żeby widać nie było.
On jest bogaty mentalnie po prostu. Nie przejmuje się takimi rzeczami.
Tak. Ja się skupiam na prawdziwych problemach tego świata, nie takich błahostkach.
Czyli na przykład wymień jeden.
Globalne ocieplenie.
O. <laughs> Ej, to teraz brzmisz jak y, modelka, która wychodzi.
Inflacja.
Miss Polonia, Miss Uniwersum.
Pieski w schroniskach.
Ale...
I przyszłość mojej rodziny.
No to, to już, to, to już nie, nie, nie neguję. Ale w sumie jak patrzysz na Griezmanna, to, to, to jeszcze nie jest żaden, wiesz.
Jakbyś popatrzył na wybieg mody Balenciagi, to samo. W workach na śmieci wychodzą.
Chy, chyba Balenciaga to ten, Camavinga chyba tam też chyba.
Ale mówię o ich wybiegach, na przykład w Paryżu, jak mają czy coś, nie?
Ale Camavinga też brał udział jako, wiesz, model na wy...
No.
Im, im gorzej, tym lepiej.
No ja też tego nie kumam, no ale...
Im gorzej, tym oryginalnie tam jest, nie?
No.
Bo już, bo już wszystko powstało, to oni się łapią czegokolwiek, żeby się wyróżnić, nie?
Im, im gorzej, tym lepiej, no. No i... i...
Jest!
Może nie nagrywajmy tego.
To nie nagrywajcie, ja nagrywam.
Karol, ły!
Prawa, lewa!
Łyczy, jesteś w pierwszym składzie?
Jeszcze raz?
Jesteś dzisiaj w pierwszym?
Zobaczycie.
<laughs> To, to schodzisz.
Nie no, jestem, jestem.
Benio, mam pytanie, bo dostaliśmy parę zapytań o publikację twojego utworu.
Tak? Nie ma szans.
Gdzie możemy go usłyszeć?
No ja was już zapraszałem do szatni.
Dobrze, my go słyszeliśmy, ale szersza publiczność.
Jak powiedziałem, tylko we fragmentach możemy go puścić.
A no to zaśpiewaj teraz fragment.
A jesteś w stanie a cappella?
Tylko swoją...
Ale to nie, no to ja muszę z całą ekipą wtedy.
Parę wersów? No ale swój kawałek, swój, swoją partię.
To...
Jak się zaczyna chociaż.
Nie, nie, właśnie zaczęcia nie można puścić.
No jak się zaczyna.
Rozpoczęcia nie można.
Benek nie... Da...
Muszę to przegadać po prostu z dwoma Rackami. Z, Rac z Rackiem i z Wysiem.
No to czekamy na efekty.
Trzyma. To jest taki klasyk typowy. Dwóch robi, albo zazwyczaj jeden robi i trze- i trzeci się opierdziela. Ja jestem ten, który się opierdziela akurat. Nadzoruje.
Ale słuchaj...
Miał się, miał się w prawo.
Ale będzie szybciej. Ojej.
No nie!
Co powiesz?
Takiego, go, takiego gola po rogu to jeszcze chyba nigdy nie widziałem, żeby szufelkę dostawił i gol. To jest, zresztą podobna do pierwszej, tylko tam musiał sobie ją podrzucić najpierw.
Tak. Tylko tam było z główki.
Tak, ale najpierw próbował nogą.
Tak.
Gaz, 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 Milo! Milo! Brawo, brawo!
Ono próbuje Chrobry, dośrodkowanie i proszę, jest gol! I Prokić do Cezara Peni. Jemu nie można pozwolić na nabranie tempa. To zrobili Głogowianie. Cezar Peña! I
W osiemdziesiątej szóstej minucie gości zdobył występujący numerem dwudziestym siódmym Cezar Luis Peña Rokumi. Chrobry jeden, goście jeden. W tym momencie sędzia dzisiejszej konferencji Paweł Słowiński zakończył mecz szóstej kolejki Betclic pierwszej ligi, w której Chrobry Głogów przegrał z drużyną gości jeden do trzech.
Podziękować, tak? Idziemy. Kto wygra mecz? Kto? Kto? Kto wygra mecz? Kto? Kto? Dzisiaj wygrał Rzeszowski Z K S! Rzeszowski Z K S! Rzeszowski Z K S! Dzisiaj wygrał Rzeszowski Z K S! Rzeszowski Z K S! Rzeszowski Z K S! Dzisiaj wygrał Rzeszowski Z K S! Rzeszowski Z K S! Rzeszowski Z K S! To wygramy! Stal! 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 To wygramy! Stal! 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 Kapitan teraz.